Co to był za zestaw eksperymentalny? Tu masz zestaw full pod spota. Ciekawe zestawy na Progetto. Ósme tiery, gdzie ósemek nie ma zbyt wiele tutaj. Większość to siódemki i szóstki. Jeden lajcik niemiecki. I wjazd... W... A nie, jeszcze jest. Skoda, <laughs> zapomniałem o niej. No i co? No i Duduś tutaj próbuje spotować. Na wieżę. Spota dostaje. Spotować nie spotuje. Jest szpic. I on cię... Albo jesteś non stop na spocie, albo on cię nie spotnął. I to jest chyba to drugie, że cię nie spotnął. Jak widać, cię nie spotnął. O, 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 o! Dostaniesz spota. Jakbyś się cofnął pół metra, to byś nie dostawał. Albo pojechał w jakiś bok lewy albo prawy. No ale nic ci się nie stało. tysiąc sto nastrzelane jest. Na razie nie wygląda ten random dobrze dla twoich. Dla ciebie jest git. Emil tu nie ma bicia z mida. A to skomplikowane. Jeśli Gawron, jeśli Duduś byłby przy nasypie, to miałby bicie. Ale nie zawsze taki Emil wie o tym, że ma bicie. O, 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 mamy cię. Na jedną. I co tu Duduś wykombinuje?
Wykombinuję trzy pechy. Myślałem, czy zostawi sobie jedną, żeby szybciej przeładować, ale nie. I tutaj o dziwo twoi po poskładają tą linię. Dobrze, że patrzysz, gdzie ma, gdzie Kari i A T ma przestrzał. Dzięki czemu chronisz się przed strzałem, strzałem od nich. No i teraz trzy easy pestki. W dupę gwardzisty. Czasem może Amorak siąść, ale nie tym razem. No co, takie rozdawanie jak to na progu. Na progu przy takim rozdawaniu jest problem, bo jest tylko czterdzieści pięć pestek. I na randomach one się czasem kończą. Oj. Oj. Uwaga. Duduś nie wytrzymie zaraz. Będą strzelane pociski. No, no. Dwie zrobione, jeszcze jedna.
Prog jest idealny do takich bitew, gdzie możesz sobie porozkładać pociski w różne miejsca na mapie. A tu jesteś top tierem z zestawem pod spota, więc w ogóle jest bajka, bo goście cię nie widzą, a ty sobie ich farmisz. Chyba w tej bitwie jeszcze z dwa... Z dwóch pozycji dało się piknąć bez spota. Ty ze spotem spo... wyjechałeś, ale i tak masz ponad osiemset H P jeszcze. cztery tysiące damage'a zrobione. I może dobijesz tu gdzieś do szóstki, wydaje mi się. sześć, sześć i pół jest do zrobienia w tej bitwie. Tylko trzeba zacząć reagować i podjeżdżać pod te kari. Pod wieżę ciśnień. pięć dwieście. Ejskun. O. Teraz najważniejszy twój pik. Jak coś to replay jest w tym momencie. Witam wszystkich od pana Cygana. Witam, witam was. Witam też pana Cygana. Dzisiaj lecimy charytatywnie. Lecimy na pomoc wa- z walką z powodzią. Założycielem zbiórki jest Chudy. Ja tutaj się do niego dołączam. Chudy też nazwał ogólnie, przemianował tą nazwę, a jeju, nazwę zrzutki. I ta zrzutka jest pomniejszą zrzutką, która od razu wpada na tą główną zrzutkę z powodzi, gdzie zbierają właśnie na skutki powodzi, która już tam uzbierała sporo, sporo pieniążków.
Ja od niego. Ja uciekam. Do zobaczenia. Jeśli chcecie jakieś plutoniki, jakieś e, tank requesty, to zapraszam tutaj. Wrzucacie na właśnie zrzutkę z nickiem z Twitcha. I, i co? I bawimy się. Jeszcze przynajmniej dobre kilka godzin. No, siedem sto jest wybite. Nie wiem, czy był tu jakiś blind. No ale taka, tak jak mówiłem, idealna bitwa dla Progetto. Non-stop się spotowały czołgi. Non-stop było co bić. Tu pestka, tam dwie, tu trzy. Duduś nawet de facto tutaj nie wyjeżdżał nigdzie bardzo na, op- na open. Nie wyjeżdżał na wroga, a po prostu farmił damage.